Województwo obejmowało właśnie zarówno te zakorzenione w katolicyzmie miejscowości historycznego wschodniego Mazowsza. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, dziękuję serdecznie organizatorom za stworzenie okazji, żeby móc tutaj przedstawić trochę małą pigułkę wiedzy o akurat swoim regionie, z którego tutaj przyjechałem do Warszawy, czyli konkretnie z regionu podlaskiego, choć dzisiaj będę konkretnie się wypowiadał o województwie białostockim, ponieważ wtedy województwa podlaskiego w tym okresie, o którym będę mówił, nie było. Natomiast tak przechodząc jeszcze na chwilę do tego naszego Podlasia, jak sobie tak trochę pomyślimy, zastanowimy się nad tym, z czym nam się kojarzy województwo podlaskie, to w zależności od tego, kogo zapytamy, może się pojawić tak, mogą się pojawić dwie koncepcje. Z jednej strony mamy tutaj koncepcję tego bardzo tradycyjnego, zakorzenionego wręcz w wierze katolickiej województwa, a z drugiej strony, co często podkreślają dwie różne strony politycznej barykady, tak? Mamy takie zróżnicowane województwo, różnorodne kulturowo, narodowościowo, etnicznie, tak, ze względu na religię. No i tutaj te dwie strony województwa, choć żadna się nie wyrzeka drugiej, no to jednak są podkreślane w zależności od tego, jak jest to wygodnie politycznie. Jak to wyglądało w województwie białostockim właśnie te e, już około, tak, te około sto lat temu. E, wraz z końcem pierwszej wojny światowej na terenie odrodzonego państwa polskiego zaczęto organizować nową administrację. Ja tutaj będę pozwalał sobie, żeby przedstawić jak najszybciej, zgodnie z czasem konferencyjnym i jednocześnie jak najwięcej informacji. Pozwolę sobie trochę tutaj informacji po prostu przeczytać. E, W wyniku tych działań powstało województwo białostockie ze stolicą w Białymstoku, jak się nie trudno domyślić, które obejmowało szerokie terytorium. I tutaj patrząc na takie największe miasta, w zależności od kierunku, kierunku na mapie, no to na zachodzie województwa białostockiego mieliśmy na przykład Ostrołękę, na wschodzie mieliśmy, mieliśmy Wołkowysk, mieliśmy Grodno, bardzo słynne w drugiej Rzeczypospolitej. Na północy województwo białostockie kończyło się Suwałkami, na południu zaś Siemiatyczami. Z tego wynika, że województwo obejmowało właśnie zarówno te zakorzenione w katolicyzmie miejscowości historycznego wschodniego Mazowsza, bo miejscowości, które dzisiaj nam się tak bardzo kojarzą z e, zakorzenieniem w katolicyzmie, to były właśnie w tamtym czasie te e, tereny wschodniego Mazowsza, które do województwa białostockiego zostały przyłączone. Natomiast z drugiej strony mieliśmy zachodnią część obwodu grodzieńskiego na Białorusi, które było zdominowane tak przez wiarę prawosławną.
Województwo białostockie wyróżniało się nie tylko zróżnicowaniem religijnym. Według pierwszego spisu po odzyskaniu niepodległości sześćdziesiąt osiem i pół procent określiła się jako wyznania rzymskokatolickiego, piętnaście procent jako prawosławni, piętnaście procent jako osoby wyznania mojżeszowego, ale również mamy tutaj mieszankę narodowościową. No i można powiedzieć odpowiednio trochę do, do kwestii wiary, osoby posługujące się językiem białoruskim zamieszkiwały głównie wsie, wsie znajdujące się na wschodzie województwa. Natomiast mieliśmy tak Żydów, którzy stanowili nawet niecałe czterdzieści procent we wszystkich miastach województwa. Oczywiście w zależności od miasta ta, te procenty wyglądały inaczej, w niektórych dominowali całkowicie, w innych byli mniejszością, natomiast te czterdzieści procent na terenie całego województwa możemy wyszczególnić. Dlaczego mówię cały ten opis? Ponieważ jest on potrzebny dla ogólnego zrozumienia historii ruchu narodowego w województwie białostockim. Mówiąc ruchu narodowego, tak, mam tutaj na myśli przede wszystkim szeroko pojętą narodową demokrację, nie tylko narodową demokrację jako istniejącą w, w przyszłości partię Związku Ludowo-Narodowego, chociaż o nim będę mówił bardzo dużo, ale też o tym, na czym skupię się teraz, czyli kwestiach stowarzyszeniowych i organizacji społecznych. Otóż początków narodowej demokracji na terenie województwa białostockiego możemy szukać jeszcze zanim ta jednostka administracyjna, tak, województwa powstała, czyli za czasów zaborów. W kontekście działań politycznych konieczne jest tutaj wspomnienie Jana Harusiewicza. Jest to postać, która właśnie pochodziła z tych zachodnich terenów województwa i był on bliskim współpracownikiem Romana Dmowskiego i z sukcesem udało mu się zostać posłem do pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej Dumy Państwowej, oczywiście rosyjskiej Dumy Państwowej. Natomiast ruch endecki, pomijając tą drogę polityczną, jak właśnie tutaj posła Jana Harusiewicza, rozwijał się na tym polu organizacyjnym i stowarzyszeniowym. I tutaj możemy wyróżnić, tak? Między innymi organizowane były koła Związku Katolickiego właśnie na tym terenie wschodniego Mazowsza. Były one organizowane przy współpracy z księżmi katolickimi. Ci, te koła Związku Katolickiego gromadziły dorosłych i młodzież i ich działalność opierała się na tym, że prowadzili różnego rodzaju biblioteki, czytelnie czy tak zwane domy narodowe, gdzie były odczytywane teksty patriotyczne, teksty w języku polskim. Z tymi kołami chętnie współpracowała również Polska Macierz Szkolna. Polska Macierz Szkolna, która właśnie na tym wspomnianym terenie, gdzie dominował katolicyzm, była w pewnym stopniu, jeżeli nie zdominowana, to na pewno angażował się w nią ruch narodowy, angażowała się w nią narodowa demokracja. Tutaj, jeżeli chodzi o Polską Macierz Szkolną, ona zaczęła powstawać na terytorium wschodniego Mazowsza od tysiąc dziewięćset szóstego roku i angażowały się w nią takie osoby jak właśnie wspomniany Jan Harusiewicz, jego żona Amelia, ale również mamy Józefa Psarskiego, Juliana Skarżyńskiego.
Jeżeli, jeżeli chodzi o kobiety, to oprócz wspomnianej właśnie Amelii Harusiewicz, to w działalność Narodowej Demokracji włączały się również Zofia Nowacka, Józefa Kisielnicka, Maria Lutosławska czy Helena Gawrońska. I tutaj te dwa nazwiska ja bym wyszczególnił. Maria Lutosławska, oczywiście nazwisko nam znane, związane konkretnie z Drozdowem, czyli z miejscem, gdzie ostatnie lata swojego życia spędził Roman Dmowski. Natomiast nazwisko Gawrońskich to jest oczywiście powiązane z Suwałkami, z terenem Suwalszczyzny. Tam właśnie mieliśmy polityków, którzy, polityków Narodowej Demokracji, którzy z tego nazwiska się wywodzili. Kobiety działały przede wszystkim w kołach ziemianek, były to osoby wywodzące się tak z warstwy społecznej ziemiańskiej, ale również angażowały się w różnego rodzaju towarzystwa i tutaj były to Towarzystwa Kultury Polskiej, Towarzystwa Krajoznawcze. Młode pokolenie działaczy nie zawsze związane było, nie zawsze zgadzało się z tym nierewolucyjnym podejściem starszych w Narodowej Demokracji i na przykład jednym z działaczy, który dążył do oddzielenia Młodzieży Polskiej Z, która była dosyć mocno związana z Ligą Narodową, był pochodzący z województwa łomżyńskiego Wiktor Supiński. Więc z jednej strony młodzież, która się sprzeciwiała niektórym działaniom, a z drugiej strony starsi, którzy angażowali się w te stowarzyszenia. Po odzyskaniu niepodległości narodowi demokraci dostali się do Sejmu Ustawodawczego w wyborach z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Uformowany został wtedy Klub Sejmowy Związku Ludowo-Narodowego, do którego następnie przyłączali się posłowie z białostockich komitetów, bo były to różne komitety, które na tych, można powiedzieć, uzupełniających wyborach po odzyskaniu niepodległości, które powstawały i do których, z których właśnie startowali posłowie. Na terenie przyszłego województwa powstały aż cztery komitety, tak ja wyliczyłem, i one wprowadziły aż dwudziestu posłów. Niestety, tak jak było często już słyszane na tej konferencji, doszło do rozłamów, do wielu różnych rozłamów i po tych rozłamach w klubie sejmowych pozostało kilku posłów z województwa, z przyszłego województwa białostockiego. Byli to na przykład Kazimierz Lutosławski, postać dosyć znana i na pewno warta poznania, z Łomżyńskiego, czy ksiądz Stanisław Szczęsnowicz, proboszcz Suwałk. Warto wspomnieć jednak o bliskiej współpracy Narodowej Demokracji z innymi posłami konserwatywnymi albo niezwiązanymi bezpośrednio z narodowcami. No i tutaj możemy mówić na przykład o Witoldzie Staniszkisie. Z różnych względów mniejszości narodowe w Polsce zbojkotowały wybory uzupełniające, zatem frekwencja wyborcza może również w pewien sposób nam prezentować, jaka była skala poparcia dla Narodowej Demokracji na danym terytorium. Komitety endecji zdobywały na przykład osiemdziesiąt procent głosów w okręgach obejmujących Sokółkę i Białystok, natomiast dziewięćdziesiąt sześć procent w Augustowie, Suwałkach i Sejnach, co mogłoby nam się wydawać i świadczyć o całkowitej dominacji Narodowej Demokracji na tych te- terenach. Jednak jeżeli przyjrzymy się dokładniej, możemy zauważyć, że ta frekwencja mniejszości narodowych była niezwykle niska.
Północno-wschodnia część województwa to tutaj mamy około siedemdziesiąt procent, jeżeli chodzi o frekwencję, natomiast niektóre gminy guberni grodzieńskiej na przykład, no to tutaj możemy wyszczególnić takie jak Łosice czy Orla i w tych gminach no, frekwencja potrafiła osiągnąć tylko pięć procent, tak? Tylko pięć procent i Narodowa Demokracja mogła na przykład osiągnąć zero przecinek jedna dziesiąta procenta głosów. Mm. Możemy się zatem spodziewać innego rozłożenia, jeżeli chodzi o poparcie, gdyby te, gdyby te mniejszości narodowe wzięły udział w tych wyborach. Poparcie dla narodowej demokracji opierało się zatem głównie, jak spojrzymy na mapę, na dawnej granicy zaborowego Królestwa Polskiego. Po wyborach rozpoczyna się taka realna działalność nowej struktury narodowej demokracji, jaką była właśnie wspomniana partia Związek Ludowo-Narodowy. W rozwój tej partii strukturalny na terenach województwa zaangażowali się przede wszystkim posłowie Kazimierz Lutosławski, Jan Załuska czy Józef Zmitrowicz, to akurat postać z Białegostoku. Wiece poselskie organizowali wspomniani posłowie wraz ze współ, współ, we współpracy razem z właśnie Witoldem Staniszkisem i brali w nich również udział tak regionalni działacze województwa białostockiego. Bardzo chętnie w działalność angażowały się tutaj ponownie kobiety, które zasiadały nawet w zarządach struktur Związku Ludowo-Narodowego, na przykład w właśnie regionie łomżyńskim. Rzeczywiście proces formowania kół Z L N-u, mówiąc w skrócie, na katolickiej części województwa trwał aż do końca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Jeżeli chodzi o część prawosławną, tak, no to tutaj jest niestety to dosyć długa walka. Najbardziej aktywny był tutaj rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, kiedy to organizowana była szeroko zakrojona kampania wyborcza. Bardzo aktywnie w tą kampanię angaż-, w tę kampanię angażowali się również księża z Kościoła katolickiego. O aktywności partii mogliśmy wyczuta-, wyczytać w periodykach regionalnych, Kurier Białostocki czy Gazeta Łomżyńska, ale również krajowych jak Gazeta Warszawska. Gazeta Warszawska kilka razy będzie się właśnie o strukturach białostockich wypowiadała i to są tak periodyki związane z, e, głównie endekami. W łomżyńskim regionie koło Z L N-u powstało w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, natomiast we wschodniej części województwa możemy tutaj mówić o powstaniu formalnych struktur dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Na przykład w Białymstoku został, został utworzony klub dyskusyjny, koło, koło partii, jak i sekretari-, sekretariat okręgowy Związku Ludowo-Narodowego właśnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Tak samo w Grodnie doszło do powstania takiego sekretariatu w tym samym roku, natomiast rok później takie koło powstało w, w Sokółce. Tworzone również były na terenie województwa struktury Narodowej Organizacji Kobiet, na przykład właśnie w, w regionie łomżyńskim, dzięki działaniu Izabeli Wolikowskiej i Marii, Marii Niklewiczowej. Są to również postacie związane z rodziną Lutosławskich. Warto wspomnieć, tutaj na, nas może szczególnie ten temat interesować, o tym, że białostocki Z L N, jak i również Młodzież Wszechpolska w Białymstoku gromadziły się właśnie na spotkaniach w dosyć słynnym w tamtym okresie hotelu Ritz, bardzo reprezentatywnej, bardzo, bardzo reprezentacyjnej budowli w mieście, w której gościli takie, takie osoby jak Józef Piłsudski, Edward Śmigły-Rydz czy Hanka Ordonówna Pola Negri. Ta budowla oczywiście po wojnie została, w trakcie wojny została zniszczona. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku dochodzi do zjazdu, mówi się o tym zjaździe, w zjeździe właśnie w Gazecie Warszawskiej, mówi się, że brało w nim udział około trzysta osób. Głównymi tematami to były tematy kampanii wyborczej, tematy polityczne, występowali różnego rodzaju delegaci. Wtedy Ruch Narodowy startował razem z Chadecją w bloku Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej i wybory, które się później odbyły, wybory oczywiście już parlamentarne, potwierdziły tak naprawdę wpływy narodowej demokracji w województwie. Osiągnęła ona pięćdziesiąt dziewięć i sześć procent przy stosunkowo wysokiej frekwencji, więc to już były dosyć potwierdzone wyniki. Jasno zarysowała się dominacja endeków właśnie w zachodniej części województwa, natomiast we wschodniej części możemy tutaj głównie mówić o poparciu dla dla Chadecji, bo endecy dostali tylko jeden mandat. Oprócz Chadecji oczywiście mamy mniejszości narodowe i innego rodzaju partie. Mm. Więc podsumowując już cały ten temat, pozycja ruchu narodowo-demokratycznego na terenie województwa ugruntowała się dosyć szybko, ale ze względu na zróżnicowanie narodowościowe i wyznaniowe oraz rozłamy w partii potrzebowała ona kilku lat stabilizacji. Od początku istnienia możemy mówić o dominacji narodowej demokracji na zachodnim terenie województwa, natomiast wschodnia część była ciągłym polem kontestacji z innymi partiami, partiami polskimi oraz mniejszościami narodowymi.